Herzlich willkommen.
Look out! Enjoy your in Trentino.
Na program zaprosili sponsorzy programu i polskiej reprezentacji olimpijskiej.
They were all yellow. I came along, I wrote a song for you, and it was called Yellow. And then I took my turn. Oh, what a thing to have done. And it was all yellow. Your skin, oh yeah, your skin and bones turning
to something beautiful. You know
As official tour logistics partner for Coldplay, we're working together for a more sustainable world tour. For more information and tour dates, go to our website.
When you come to Croatia, you have to bring your compass with you.
You have to visit our national parks.
You have to climb the highest peaks.
And ride the wildest winds.
You will never walk alone on these hiking trails.
You have to raft here.
Fly there.
Cycle everywhere.
You have to come to Croatia. Croatia, full of adventures, full of life.
Saudi Arabia's Red Sea coastline is home to the fourth largest barrier reef in the world.
The coral reefs here are unique because of the area's geological history and environmental conditions.
The coastline also features a number of shipwrecks, relics of centuries-old trading routes.
These conditions make the Red Sea extremely valuable, and conservation efforts are essential.
Oh yes, it's another Olympic gold for Adam Peaty!
Olympic medals don't get won by chance. They're hard-earned. Your muscles scream stop. Your mind cries enough. Your heart says keep going. Olympians don't rely on luck. When the moment comes, they're prepared to perform. Exactly like Bridgestone. Worldwide Olympic partner.
Ready to experience track racing like never before? Thought so. It's time to race. It's fast. It's fierce. And it's all at your fingertips. Know when a rider is attacking. Know when a rider is giving their all. Experience track racing like never before. So when they clip in, you connect. Powered by Amazon Web Services.
They were all yellow. I came along, I wrote a song for you, and it was called Yellow. Your skin, oh yeah, your skin and bones turning
to something beautiful.
Working together for a more sustainable world tour. D H L and Coldplay.
Skarpety na prezent? No raczej! Podarunkowe skarpety MediaMarkt z kartą naładowaną na wybraną przez ciebie kwotę. Pierwsze skarpety, które ucieszą twoich bliskich. Skarpety podarunkowe. MediaMarkt.
W Carrefourze szanujemy koneserki i koneserów najwyższej jakości. Dlatego przysmaki z wędzarni w Carrefourze to jakość potwierdzona przez niezależną ekspertkę. A teraz polędwica z naszej wędzarni tylko trzy pięćdziesiąt dziewięć za sto gramów. Carrefour. Możemy kupować mądrze.
Tradycja połączona z miłością do kawy. Najwyższej jakości. Z idealną kremą.
Dallmayr Doro. Kawa doskonała.
Wciąż dzwonisz po jedzenie? Wypróbuj Glovo. Najszybszy sposób na zamawianie z restauracji w Twoim mieście. Zamów to, co lubisz, od pierogów po pizzę i śledź zamówienie w aplikacji. Pobierz Glovo i zamów, co tylko chcesz. Glovo, ty zamawiasz, my dostarczamy.
Poproszę prawdziwą włoską kawę.
Mhm. Czym jest prawdziwa włoska kawa?
Najlepsze ziarna arabiki, tworzące symfonię.
Z włoską pasją.
Dla tych, którzy lubią robić ją po swojemu.
Lub tylko. Lavazza wspiera Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Wesołych świąt.
Proszę Państwa, oglądamy, przekąszamy. Kabanosy Tarczyński oficjalną przekąską reprezentacji Polski.
Znowu bym coś zjadł.
Poproszę prawdziwą włoską kawę.
Mhm. Czym jest prawdziwa włoska kawa?
Najlepsze ziarna arabiki, tworzące symfonię.
Z włoską pasją.
Dla tych, którzy lubią robić ją po swojemu.
Lub tylko. Lavazza wspiera Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Wesołych świąt.
Wciąż dzwonisz po jedzenie? Wypróbuj Glovo. Najszybszy sposób na zamawianie z restauracji w Twoim mieście. Zamów to, co lubisz, od pierogów po pizzę i śledź zamówienie w aplikacji. Pobierz Glovo i zamów, co tylko chcesz. Glovo, ty zamawiasz, my dostarczamy.
Wielkopolski wie, jak wybierać rzepak i tłoczyć go tylko raz. Wielkopolski wie, jak wydobywać smaki, które łączą pokolenia. Wielkopolski wie, jak gromadzić bliskich przy stole. Wielkopolski wie.
Proszę Państwa, oglądamy, przekąszamy. Kabanosy Tarczyński oficjalną przekąską reprezentacji Polski.
Znowu bym coś zjadł.
Na program zaprasza sponsor, właściciel stacji Zieleniec Sport Arena.
Niezapomnianych emocji i wrażeń życzy sponsor programu Bank Credit Agricole.
This coverage of winter sports is brought to you by Whoop.
Przeprowadzonych przez naszych ekspertów. My tymczasem się żegnamy.
Marek Rudziński Kłaniamy się, do usłyszenia.
i Igor Błachut. Do usłyszenia.
This coverage of winter sports is brought to you by Whoop.
Niezapomnianych emocji i wrażeń życzył sponsor programu Bank Credit Agricole.
Na program zaprosił sponsor, właściciel stacji Zieleniec Sport Arena.
They were all yellow. I came along, I wrote a song for you, and it was called Yellow. Your skin, oh yeah, your skin and bones turning
to something beautiful.
Working together for a more sustainable world tour. D H L and Coldplay.
When you come to Croatia, you have to bring your compass with you.
You have to visit our national parks.
You have to climb the highest peaks.
And ride the wildest winds.
You will never walk alone on these hiking trails.
You have to raft here.
Fly there.
Cycle everywhere.
You have to come to Croatia. Croatia, full of adventures, full of life.
Cześć, jestem Gwiazdka Nastka. Wskazuję drogę do świątecznych pyszności oraz do biedronkowych oszczędności. O, tutaj.
Szeroki wybór mięs prosto do piekarnika, idealnych na święta, w tym szynka świąteczna wieprzowa tylko dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Biedronka.
Wciąż dzwonisz po jedzenie? Wypróbuj Glovo. Najszybszy sposób na zamawianie z restauracji w Twoim mieście. Zamów to, co lubisz, od pierogów po pizzę i śledź zamówienie w aplikacji. Pobierz Glovo i zamów co tylko chcesz. Glovo, ty zamawiasz, my dostarczamy.
Wiecie, dlaczego szczoteczka Philips Sonicare jest dla mnie najlepsza? Bo jej soniczna moc wytwarza mikrobąbelki, które wtłacza w trudno dostępne miejsca. Czuję, jakby moje zęby były doczyszczone przez profesjonalistę. Philips Sonicare.
Katar, ból gardła, coś cię bierze? Bierz Bloxin. Działa potrójnie. Pomaga ograniczać wnikanie wirusów, wspomaga łagodzenie objawów, pomaga skrócić czas trwania infekcji. A my nie damy zablokować naszych planów.
Gdy mam problemy z zatokami, biorę Ibuprom Zatoki z dwoma składnikami. Jeden odblokowuje zatoki, drugi uwalnia od bólu.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Tradycja połączona z miłością do kawy.
Najwyższej jakości. Z idealną kremą. Dallmayr D'Oro. Kawa doskonała.
Black Adam.
He's been asleep for five thousand years.
I do not want you teaching my son violence.
What do you want to teach him violence then?
He's a weapon of mass destruction.
There's no one on this planet that can stop me. You can be the destroyer of this world, or its savior.
Wielkopolski wie, jak wybierać rzepak z polskich pól i tłoczyć go tylko raz. Wielkopolski wie, jak łączyć pokolenia. Wielkopolski wie, jak wydobywać smaki, w których się zakochasz. Wielkopolski wie, jak zachęcać do gotowania. Wielkopolski wie, jak gromadzić bliskich przy stole. Wielkopolski wie.
Wiecie, dlaczego szczoteczka Philips Sonicare jest dla mnie najlepsza? Bo jej soniczna moc wytwarza mikrobąbelki, które wtłacza w trudno dostępne miejsca. Czuję, jakby moje zęby były doczyszczone przez profesjonalistę. Philips Sonicare.
Kup odkurzacz Samsung Jet w promocji i otrzymaj zwrot do czterystu pięćdziesięciu złotych, a do sześciuset pięćdziesięciu, gdy dokupisz stację czyszczącą.
W Carrefourze dla każdego wszystkiego świątecznego. Teraz środki do prania Persil tylko trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie, aż dwadzieścia dwa procent taniej. Carrefour. Możemy kupować mądrze.
Wciąż dzwonisz po jedzenie? Wypróbuj Glovo. Najszybszy sposób na zamawianie z restauracji w Twoim mieście. Zamów to, co lubisz, od pierogów po pizzę i śledź zamówienie w aplikacji. Pobierz Glovo i zamów co tylko chcesz. Glovo, ty zamawiasz, my dostarczamy.
Cały dzień w biegu, nie ma się kiedy zatrzymać.
Gdy przed tobą jest znak stopu, stań i zachowaj spokój.
Popatrz w lewo, potem w prawo. Nic nie jedzie, ruszaj żwawo.
Skąd te rymy?
Nosorożec nas tego nauczył. Rogatek.
Nosoro...
Rogatek we własnej osobie. A wyobraźnia powinna pracować non-stop. Używaj jej zawsze w pobliżu torów i dawaj dobry przykład najbliższym. Kampania realizowana przez Urząd Transportu Kolejowego.
Poproszę prawdziwą włoską kawę.
Mhm. Czym jest prawdziwa włoska kawa?
Najlepsze ziarna arabiki, tworzące symfonię. Z włoską pasją!
Dla tych, którzy lubią robić ją po swojemu.
Lub tylko.
Lavazza wspiera Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Wesołych świąt!
Floating away in perfect stillness.
Dylan Purple by Versace.
Ból. Chcę przejąć nad tobą kontrolę. Czasami bardzo mocno. Nagle i zaciekle. Czy naprawdę pozwolisz, by ból tobą rządził? To ty decydujesz. Bierzesz Ibuprom Ultra Max, tabletkę z najsilniejszą dawką ibuprofenu, która usuwa ostry ból.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Spróbuj teraz Ibuprom Efekt. Żel na ból od Ibuprom.
They were all yellow. I came along, I wrote a song for you, and it was called Yellow. Your skin, oh yeah, your skin and bones turning to something beautiful.
Working together for a more sustainable world tour. D H L and Coldplay.
Poproszę prawdziwą włoską kawę.
Mhm. Czym jest prawdziwa włoska kawa?
Najlepsze ziarna arabiki, tworzące symfonię. Z włoską pasją!
Dla tych, którzy lubią robić ją po swojemu.
Lub tylko.
Lavazza wspiera Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Wesołych świąt.
Ból. Chcę przejąć nad tobą kontrolę. Czasami bardzo mocno. Nagle i zaciekle. Czy naprawdę pozwolisz, by ból tobą rządził? To ty decydujesz. Bierzesz Ibuprom Ultra Max. Tabletkę z najsilniejszą dawką ibuprofenu, która usuwa ostry ból.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Spróbuj teraz Ibuprom Efekt. Żel na ból od Ibuprom.
Wielkopolski wie, jak wybierać rzepak z polskich pól i tłoczyć go tylko raz. Wielkopolski wie, jak łączyć pokolenia. Wielkopolski wie, jak wydobywać smaki, w których się zakochasz. Wielkopolski wie, jak zachęcać do gotowania. Wielkopolski wie, jak gromadzić bliskich przy stole. Wielkopolski wie.
Floating away in perfect stillness.
Dylan Purple by Versace.
Wiecie, dlaczego szczoteczka Philips Sonicare jest dla mnie najlepsza? Bo jej soniczna moc wytwarza mikrobąbelki, które wtłacza w trudno dostępne miejsca. Czuję, jakby moje zęby były doczyszczone przez profesjonalistę. Philips Sonicare.
Proszę Państwa, oglądamy, przekąszamy. Kabanosy Tarczyński oficjalną przekąską reprezentacji Polski.
Znowu bym coś zjadł.
Witam.